Automatycznie włącza nam się to żenujące podbicie z głośników. One są nieco tak wrzucone do środka. Pojawia nam się taki pomarańczowy trójkąt, który wygląda jak check engine, ale to jest powiadomienie od systemu utrzymania uwagi. Oto Omoda pięć, crossover, który z hukiem wjechał na nasz rynek. Trzecie najpopularniejsze chińskie auto na naszym rynku, jednocześnie też top piętnaście, jeżeli chodzi o klientów indywidualnych. Skąd więc taka popularność tego modelu? Sprawdzamy to dzisiaj.
I taka szybka prywata. Jeżeli spodoba Ci się ten materiał, to nie obrazilibyśmy się za zostawienie łapki w górę pod nim, komentarza czy też subskrypcji naszego kanału. Pomaga nam to w rozwoju, zwiększa zasięg naszych filmów i być może dzięki temu właśnie Ty trafiłeś na ten materiał. No to jedziemy. Przede wszystkim robotę robi tu cena. sto piętnaście tysięcy złotych w bazie za całkiem atrakcyjnie wyglądające i nieźle wykonane auto. Z zewnątrz mamy trochę mieszanki europejskiej, trochę Nissana z tyłu.
No i sama linia boczna daje wrażenie, no, suwa typu coupé, czyli najpopularniejszego w tym momencie segmentu na świecie. Też tego nie rozumiem, ale okej, nie będę się z tym kłócił. Natomiast jak pierwszy raz zobaczyłem zdjęcia Omody piątki, to jedna rzecz spędzała mi sen z powiek. Mianowicie same koła i ich umiejscowienie w nadkolach, bo one są nieco tak wrzucone do środka. Jakby dać tutaj taki niewielki, niewielki dystansik, to byłoby o niebo, niebo lepiej.
Samochód możemy skonfigurować z czerwonymi akcentami, z czarnym dachem, w łącznie siedmiu kolorach, przy czym tylko cztery to odcienie szarości. Reszta, jak ten Midnight Blue, bardzo przyjemnie pasują do tej bryły.
I już w standardzie mamy fotele sportowe ze zintegrowanym zagłówkiem, pokryte naprawdę nie najgorszą skórą ekologiczną. Dobrze też trzymają na boki, są w miarę komfortowe, wszystko jak najbardziej ok, ale jeszcze oprócz tego w bazowej wersji mamy tutaj zarówno podgrzewanie foteli z przodu, jak i ich wentylację. W standardzie w bazie.
I system bezkluczykowy, bezprzewodowy CarPlay i Android Auto, oświetlenie ambiente, reflektory L E D, wszystkie asystenty jazdy z monitorowaniem martwego punktu, wspomaganiem wyjazdu podczas cofania, aktywnym tempomatem. Z punktu widzenia wyposażenia ceny bazowej, auto zjada konkurencję, nawet rodzimą chińską.
To, co się zmienia, jeżeli weźmiemy tą lepszą opcję wyposażenia, no to między innymi tak, nagłośnienie Sony, które jest naprawdę bardzo, bardzo solidne. Mamy dwustrefową klimę automatyczną, mamy kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, a właściwie pięćset czterdzieści stopni, również o bardzo przyzwoitej jakości. Okno dachowe, no, które jest dosyć małe, nie daje tu za dużo światła do tyłu, no ale nadal mamy okno dachowe. Klapa bagażnika z tyłu będzie elektrycznie otwierana. W drugim rzędzie pasażerowie będą mieli ten pasek LEDowy oświetlenia ambiente z obu stron. No i przede wszystkim mamy całkiem niezłe wykończenie samego wnętrza. Nawet tutaj w drugim rzędzie te połacie będą po prostu miękkie, plastik będzie taki neutralny.
No wszystko jak najbardziej fajnie, jednak samo to wykończenie potrafi czasem delikatnie skrzypnąć. Chociaż tutaj bardziej winy bym szukał w tym, że no, auto, które testujemy, ma dwadzieścia tysięcy przebiegu, a w rękach prasowych takie samochody są bardziej używane, że tak powiem, szybciej się zużywają. To jest tak, jakby to był prawdziwy przebieg około dwustu tysięcy kilometrów.
Wygląda to dobrze, dużo miękkich materiałów, sensowne schowki. Wszystko wygląda dość estetycznie i uporządkowanie. Z tyłu natomiast jest jeszcze dużo miejsca zarówno na nogi, jak i nad głową. Mamy porty U S B z przodu, z tyłu dwanaście woltów w bagażniku. No jest tego sporo, to trzeba przyznać. Bagażnik to czterysta czterdzieści dwa litry pojemności, kształt foremny, samotwór również jest dość duży, ale jak miałbym się czepiać, no to progu załadunkowego, który jest dość wysoko. Natomiast przyczepić się trochę mogę do samych multimediów. Nie działają one najszybciej, czasem próbując zmienić ustawienie jazdy, nagle włączał mi się panel klimatyzacji, no i same przyciski do zmiany temperatury i nawiewu raczej przeznaczone są do bardziej delikatnie uformowanych palców.
I te problemy uwidaczniają się, jeżeli chodzi o samych asystentów jazdy, które są po prostu zbyt przewrażliwione. Źle działający asystent ograniczania prędkości, który na autostradzie potrafił sczytać prędkość czterdzieści kilometrów na godzinę albo siedemdziesiąt. Sam asystent uwagi, który uaktywnia się praktycznie parę sekund po tym, jak zaczniemy tutaj ingerować w te ustawienia, bo na przykład chcielibyśmy wyłączyć tych wszystkich asystentów przeszkadzających nam, no ale musimy się przekopać przez dosyć długą listę w menu. I jeszcze do tego czasem na zegarach pojawia nam się taki pomarańczowy trójkąt, który wygląda jak check engine, ale to jest powiadomienie od systemu utrzymania uwagi, właśnie tego, o którym wspomniałem przed momentem.
Audio brzmi za to naprawdę przyjemnie, aż niespodziewanie dobrze i wydaje mi się, że lepiej niż markowy zestaw Sony w Jaecoo siedem. Natomiast trochę kiepsko wypada obsługa głośności, bo mamy w sumie tylko obsługę przez kierownicę. Pasażer tutaj nic nie zrobi.
Na kierownicy mamy takie panele dotykowe, pojemnościowe, ala haptyczne, podobne do tych, które Volkswagen stosuje od paru lat w swoich samochodach, a z których już się wycofuje ze względu na krytykę użytkowników. No bo jak sobie będziemy słuchać głośno muzyki na przykład na trasie, wjedziemy do miasta i będziemy chcieli ją od nowa włączyć
Stworzono chory system, który jest generalnie dyktaturą i jest ustawieniem wyborów.
i musimy przeklikiwać się, to nie działa, musimy przytrzymać do dołu przycisk, żeby wyciszyć, ale to wtedy wyciszymy praktycznie całkowicie audio, a nie ma tutaj żadnego innego przycisku, żeby móc to w jakiś sensowny sposób zmieniać.
I to chyba
No, beznadziejne rozwiązanie, naprawdę.
Przy kierownicy mamy te całkiem ładne wajchy, zarówno od wycieraczek, jak i wybierak biegów i w dotyku wypada to lepiej niż wielu europejskich konkurentów. Mamy też obsługę szyb, jakby bliźniaczą do starych paneli Mercedesa i osobny panel świateł po lewo na dole, jakby też trochę ściągnięta lokalizacja ze starych modeli Volkswagena. Szkoda jednak, że automatyka świateł i wycieraczek nie współgra ze sobą, więc w deszczu jedziemy z wyłączonymi reflektorami, ale to w wielu markach tak wygląda.
Jednak mój największy zarzut to tak naprawdę sam komfort jazdy. Przejeżdżamy przez próg zwalniający piętnaście kilometrów za godzinę i to jest już sztywno i twardo. Jakbym jechał, nie wiem, jakimś Karokiem Sportline na dwudziestocalowej feldze, a nie chińskim w zamyśle komfortowym crossoverem. Następne na liście wyciszenie samej kabiny, no jest po prostu przeciętne. No i ostatni mój zarzut, czyli układ kierowniczy, który ma takie dosyć dziwne wspomaganie. Jakby na początku było ciężkie, a potem takie lekkie. Jest jakby progresywny, ale w taki dziwny, gumowy sposób.
I na drugą nóżkę mamy silnik jeden sześć T G D I o mocy stu czterdziestu siedmiu koni, dwieście siedemdziesiąt pięć niutonometrów momentu i dwusprzęgłowa skrzynia biegów. Na suchej nawierzchni setka osiągana szybciej niż katalogowo dziesięć sekund, bo byliśmy w stanie zejść nawet poniżej dziewięciu. Sam motor dość sensownie reaguje na gaz i ogólnie jest naprawdę dynamiczny.
I jeszcze lepiej reaguje w trybie sport, jednak tutaj też automatycznie włącza nam się to żenujące podbicie z głośników, które musimy wyłączać za każdym razem poprzez po prostu wyłączanie tego całego panelu trybu sportowego. No to jest do wywalenia od razu. Od razu. Kto to w ogóle wymyślił?
Jednak problemem jest sama skrzynia biegów sprzęgląca przy starcie od zera w takim stopniu, że trudno tu ruszyć płynnie bez szarpania. Mało tego, nawet na suchej nawierzchni auto potrafiło zerwać przyczepność, a na wilgotnym wjeździe na autostradę i przyspieszeniu z połową gazu kontrola trakcji ingerowała od sześćdziesięciu do stu kilometrów na godzinę.
Przez co tym autem tak naprawdę najlepiej jeździ się powoli. No bo w takich warunkach miejskich auto potrafi trzymać nawet tysiąc sto obrotów na skrzyni. Jak dodamy gaz do połowy, no to dopiero po chwili jest jakaś reakcja skrzyni, ale trzyma się ona mniej więcej tego najwyższego biegu, prawie że cały czas. Kiedyś ganiłem za to Volkswagena w swoich skrzyniach D S G, no to tutaj również uważam, że to oprogramowanie jest jak najbardziej do zmiany.
Miejmy nadzieję, że zostanie to zaktualizowane, bo Chińczycy znani są z tego, że dość szybko rozwiązują tego typu problemy.
Natomiast na problem z dość wysokim zużyciem paliwa, tak jak tutaj mamy w tym momencie dziewięć litrów jadąc bardzo spokojnie po mieście, na autostradzie było to nawet dziewięć i pół litra, a poza miastem Okolice ośmiu litrów, no to receptą na to będzie zakup hybrydy, która jest droższa o cztery tysiące złotych, więc ta różnica jest naprawdę marginalna. Na zużycie paliwa, podejrzewam, spadnie nam o połowę. No i jeszcze taka ciekawostka, oprócz tego, że hybryda będzie mocniejsza, bo będzie miała dwieście dwadzieścia cztery konie, to jeszcze możemy tam zamontować hak holowniczy, a tutaj na ten moment nie.
I mam wrażenie, że z tym autem jest trochę na zasadzie cena czyni cuda, bo wygląd jest w porządku, wyposażenie dowozi, wykończenie dowozi, dynamika motoru również, ale jest tu sporo takich, można powiedzieć, upierdliwych detali. Dzięki za oglądanie. Dane techniczne i galeria zdjęć znajdują się na naszej stronie, link w opisie. Ja się z Wami żegnam, dzięki za dziś i do zobaczenia.